Stowarzyszenie Miłośników Gryfa Pomorskiego z Męcikału z Wojciechem Derewieckim na czele. Grupy Rekonstrukcji Historycznej Marienburg z Malborka, Olsztyna i z Warszawy. Witam młodzież szkolną ze szkoły imieniem Józefa Dambka z Leśniewa i młodzież szkolną szkół pod patronatem Gryfa Pomorskiego z Redkowic, Chojnic, Lęborka, Kiełpina, Miechucina. Witam szkoły miejscowe z Gołubia, Szymbarku i Stężycy. Witam członków Stowarzyszenia z Gdyni Zjednoczeni Patrioci i witam pomorskich narodowców. Witam wszystkie poczty sztandarowe. Witam media, telewizję Trwam, Panoramę Gdańską, Telewizję Polską, redakcje radiowe i prasowe. Witam Was wszystkich, drodzy przyjaciele, drodzy Polacy. W imieniu głównego organizatora zaprosiłem na dzisiejsze uroczystości wszystkich tych, którzy kochają Polskę i jej piękną historię. Swoim udziałem należy podziękować tym, którzy za nas przelewali krew, a tym gestem obecności my mamy wzmocnić się duchowo, aby lepiej wypełniać swoje obowiązki wobec ojczyzny. Do polityków, samorządowców zwróciłem się z prośbą o uczestnictwo, ponieważ są to szczególne uroczystości, okrągła rocznica, siedemdziesiąta rocznica śmierci założyciela i dowódcy Gryfa Pomorskiego, porucznika Józefa Dambka. Przypomniałem, że politycy, nasi pomorscy politycy, powinni znać polską historię tych pomorskich ziem. Przypomniałem, że pierwszymi wyklętymi żołnierzami na Pomorzu byli gryfowcy z dowództwa Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski. Porucznik Józef Dambek, porucznik Grzegorz Wojewski, porucznik Jan Gończ, porucznik Augustyn Westphal.
Porucznik Józef Dambek zginął z rąk gestapowca, enkawudzisty i ubeka, Hansa Kastnera wel Jana Kaszubowskiego. Niektórzy mówią Jana Kaszubowskiego wel Hansa Kastnera, który najprawdopodobniej już w tym czasie, jak likwidował Dambka, działał z polecenia dwóch mocodawców, i Gestapo, i N K W D. Pozostali ginęli z rąk sowiecko-ubeckich w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć czterdzieści sześć. Podziękujmy im za odwagę i niezłomność i szukajmy w takich postawach odpowiedzi na nurtujące nas pytanie, jak najlepiej służyć Polsce. Józef Dambek, rocznik tysiąc dziewięćset trzeci, był przedstawicielem tego pokolenia Polaków na Pomorzu, który rozumiał, że tylko dobrze wykształcony człowiek będzie świadomym Polakiem gotowym do głębokiego zakorzenienia się w nowo powstałej po rozbiorach Polsce. Gdy Pomorze wróciło do Polski w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, Józef Dambek miał zaledwie siedemnaście lat. Pracował i równolegle kształcił się w warunkach wolnej Polski na nauczyciela i jako niespełna dziewiętnastoletni młody nauczyciel rozpoczął pracę w szkołach powszechnych na Kaszubach, w Sławotówku, Domatowie, potem w Leśniewie, Żarnowcu, Gowedlinie i Kobylu. Józef Dambek był też pomorskim działaczem społecznym. W latach trzydziestych został zaproszony do współpracy ze strukturami podziemnymi państwa polskiego na wypadek napadu wroga na Polskę i przeszedł szkolenie w ramach tak zwanej sieci dywersji pozafrontowej. A gdy ojczyzna znalazła się w niebezpieczeństwie, to na bazie tej sieci utworzył tajną organizację wojskową Gryf Kaszubski. Potem przemianowanej po rozszerzeniu działalności na całe Pomorze na tajną organizację wojskową Gryf Pomorski, która była największą organizacją wojskową konspiracyjną tego okresu na Pomorzu. Józef Dambek opracował w konsultacji z księdzem pułkownikiem Józefem Wryczą deklarację ideową Gryfa, w której zawarł główne cele działania, to jest wyzwolenie ojczyzny z niemieckiego i sowieckiego jarzma, a także obrona wiary i Kościoła katolickiego. A głównym hasłem Gryfa było dobro ojczyzny najwyższym prawem.
Korzystając z obecności na naszej uroczystości młodzieży szkolnej i grona nauczycielskiego, przypomnę punkt dwudziesty pierwszy tej, tej deklaracji, w którym Józef Dambek zawarł myśli dotyczące roli szkoły w odrodzonej Polsce. Sądzę, że obecnie są one nadal bardzo aktualne. Oto cytat. Szkoła musi wychować nowy typ Polaka karnego, czytaj posłusznego, zdyscyplinowanego, Polaka zdobywcę, o silnej woli i mocnym, nieugiętym charakterze. Polaka, który będzie się uważał równym z innymi narodami, który swoją postawą i kulturą wyrobi Polsce szacunek i należyte miejsce w świecie. Przyjęliście te zadania, droga młodzieży i grono nauczycielskie, niejako w testamencie. Macie wszelkie warunki, aby sprostać tym zadaniom. Ostatnie wydarzenia na Ukrainie przypominają nam o obowiązkach wobec ojczyzny. Czerpmy więc siły z postawy życiowej porucznika Dambka i jego podkomendnych. Przed siedmioma laty, czwartego marca dwa tysiące siódmego roku, świętej pamięci profesor Lech Kaczyński, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, przekazywał nam w rocznicę takie oto słowa. Oddajmy dzisiaj cześć jednemu z tak licznych w ubiegłym stuleciu bohaterów naszej walki o niepodległość, którzy nie mają nawet własnego grobu, a miejsce ich pochówku do dzisiaj pozostaje nieznane. Porucznik Józef Dambek jest dla nas symbolem wielkiego ruchu podziemnego, w który zaangażowane były dziesiątki tysięcy ludzi. Wszyscy oni w tragicznych latach drugiej wojny światowej dali dowód patriotyzmu i wierności Polsce, odwagi i zwycięstwa.
Chyba już nie kręci, koniec, no nie? Już wyłączył kamerę. Mhm. To też.
Zwycięstwa i męstwa i zwycięstwo niech będzie też nasze dzisiaj. Dziękuję bardzo. Teraz poproszę o zabranie głosu panią marszałek Annę Zychcicą.
Szanowni Państwo, <clears throat> w imieniu swoim i oczywiście pana marszałka Mieczysława Struka bardzo się cieszę, że możemy być tutaj dzisiaj razem. To, co dla ojczyzny jest najważniejsze, to wolność. Czy to jest duża ojczyzna, Polska, czy to jest mała ojczyzna kaszubsko-kociewska? Czcimy swoich bohaterów. I tu jesteśmy w tym miejscu, który, które symbolizuje bohaterstwo naszych, naszych ziomków, naszej małej ojczyzny, bohaterów kaszubsko-kociewskiej Pomorza, ojczyzny. Dziękuję za to, że możemy być razem i oddać hołd Józefowi Dambkowi, ale w jego postaci i tym wszystkim innym żołnierzom Gryfa Pomorskiego. Również dziękuję bardzo organizatorom dzisiejszej uroczystości, bratankowi, panu Romanowi, który dzięki jego inwencji tutaj się spotykamy i staraniom. Jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję bardzo. Teraz poproszę pana posła Janusza Śniadka z Prawa i Sprawiedliwości. Proszę bardzo.
Chwała bohaterom! Takie wołanie rozlega się dzisiaj tutaj, z nad Jeziora Dobrzeńskiego, z Gołubia, z miejsca śmierci porucznika Dambka. Takie wołanie rozległo się niedawno, pierwszego marca,
Witamy.
w Dniu Pamięci Żołnierzy Niezłomnych, nazywanych wyklętymi, bo ich oprawcy, zbrodniarze skrytobójczo chowali ich po nocy w anonimowych mogiłach. Jak mówi profesor Szwagrzyk, bez wątpienia, bezdyskusyjnie udowodnione jest, że w okresie powojennym komunistyczni oprawcy wymordowali ponad pięćdziesiąt tysięcy Polaków, kwiatu narodu, wiernych Bogu, Ojczyźnie, wiernych naszym ideałom i wartościom. Ci, którzy próbują zacierać ślady tych, tamtej i innych komunistycznych zbrodni, często mówią: zostawmy te sprawy wyrokom historii. Historia już wydała wyrok. Historia wydała wyrok, kto był bohaterem, patriotą, a kto zdrajcą, sprzedawczykiem, kolaborantem. Do nas należy egzekucja tego wyroku. Muszą zniknąć z przestrzeni publicznej nazwy ulic, pomniki wystawiane oprawcom, zbrodniarzom.
Jan Paweł drugi mówił do nas na początku lat dziewięćdziesiątych: wolności nie można tylko posiadać, trzeba ją stale, stale zdobywać, robiąc z niej dobry użytek. Czy dzisiaj, tolerując tą sytuację, że z jednej strony próbujemy wydobywać spod tej skorupy niepamięci, spod warstwy ziemi przykrywającej anonimowe mogiły, identyfikując nazwiska osób po to, żeby móc składać im hołd, żeby składać kwiaty na ich rzeczywistych mogiłach, nie tylko w miejscach symbolicznych, tak jak to tutaj, nie znając rzeczywistego miejsca pochówku i spoczynku naszych bohaterów. Więc dzisiaj to życie stawia nas przed wyborami i przed decyzjami, że musimy się określać, po której stajemy stronie. Czy chcemy czerpać z tożsamości zdrajców i oprawców, czy bohaterów, wracać, nawiązywać do naszych wartości narodowych, do patriotyzmu, do tych bohaterów, których dzisiaj składamy hołd i cześć. Wierzę, że Polacy dokonają właściwego wyboru. Bardzo krzepiący jest tak liczny udział w tych uroczystościach młodzieży i pierwszego marca, i dzisiaj tutaj na tym naszym spotkaniu. Chwała bohaterom! Szczęść Boże Polsce, szczęść Boże tu obecnym.
I teraz poprosimy pana dyrektora Instytutu Pamięci Narodowej Oddział Gdańsk, pana profesora Mirosława Golona.
Wielebny księże infułacie, pani marszałek, panie pośle, wszyscy zebrani, zebrani tutaj w patriotycznym celu z powodu umiłowania ojczyzny. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty to był zły rok dla Polski. Zły rok dla wschodniej Europy, jak się okazało, strasznie zły rok dla świata. Rok czterdziesty czwarty w tej części Europy to był rok ofiar. Tutaj w marcu, w pierwszych dniach marca oddaje życie współtwórca Gryfa Pomorskiego, zasłużony nauczyciel, aktywny krzewiciel polskości, gdy tylko ona tu wróciła, a potem twórca podziemnej organizacji, ogromnej organizacji, niezwykle bohaterskiej, niezwykle dzielnej i niezwykle krwawo potraktowanej przez hitlerowskiego okupanta. Z rąk gestapowca, a potem agenta Gestapo i polskich komunistycznych służb, tutaj w marcu ponosi śmierć Józef Dambek. To jest ta jedna z ofiar roku czterdziestego czwartego, ale rok czterdziesty czwarty to są tysiące, dziesiątki tysięcy pomordowanych Polaków. Najwięcej w sierpniu, wrześniu i październiku W i po Powstaniu Warszawskim, ale także tam na wschodzie, Polski wschodzie, w Wilnie, Lwowie. Od czterdziestego czwartego roku już nie Niemcy, jeszcze i oni, ale od lipca czy sierpnia w Lublinie, Białymstoku, Rzeszowie i Przemyślu mordują komuniści. Mordują komuniści idący ze wschodu i robią to także w roku następnym. Ze straszliwą, makabryczną akcją zakończenia wojny tu w Polsce, czyli wymordowania sześciuset cywilnych mieszkańców Suwalszczyzny. Ten największy mord już po wojnie dokonany przez komunistów, gdzie do dzisiaj te sześćset grobów woła o to, żeby je ujawnić. One gdzieś muszą być. Tak jak woła o to grób, który gdzieś jest, Danuty Siedzikówny, grób generała Fieldorfa i tysięcy, tysięcy innych. Dzisiaj obchodzimy taki tydzień pamięci żołnierzy wyklętych, do których należeli także gryfowcy, jak słusznie pan Roman Dambek wspomniał. Oni też byli wyklętymi w okresie stalinowskim przez kilkanaście lat całkowicie. Gryf był skazany na zapomnienie, a potem przez kilkadziesiąt lat na ogromne przemilczenia, na marginalizowanie, na taką słabiutką, niewielką, skromną pamięć, bo trzeba było czcić Armię Czerwoną i jej pomniki tutaj całe Pomorze zalały i jeszcze wiele stoi. I całą Polskę zalały. A Armia Krajowa, a Gryf Pomorski, a bohaterowie ani pomników, a wielu z nich nawet grobów nie mieli. Dzisiaj spotykamy się w okolicznościach nadzwyczajnych, bo od końca czy od połowy lutego polała się krew na sąsiedniej Ukrainie. A od przełomu dwudziestego ósmego, pierwszego marca dzieje się coś bardzo złego, szczególnie na Krymie. Okazuje się, że przesłanie to z czterdziestego czwartego roku, że trzeba walczyć z komunistyczną agresją, z komunistyczną zaborczością, jest nadal aktualne. Wprawdzie tej ideologii już nie ma tam na wschodzie jako ideologii rządzącej, ale pomniki niejakiego Lenina, jednego z największych zbrodniarzy w dziejach ludzkości, nadal tam stoją. I niestety zza tych pomników wychodzą jakieś niezidentyfikowane wojska i atakują kraj, który żadnej agresji przeciwko swojemu sąsiadowi czy ludności cywilnej nie uprawia.
Naiwny pacyfizm polegający na tym, że ktoś się sam rozbraja albo rozbraja, czy ogranicza u siebie przemysł zbrojeniowy, a nie czynią tego sąsiedzi, jest drogą nie tyle donikąd, ale do klęski, do zniewolenia, do tego, co dzisiaj wielebny ksiądz Infułat przypomniał, że prawdziwy Polak nie będzie sługą, nie da się zakuć w kajdany. I żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni, żołnierze Gryfa Pomorskiego, wybitny nauczyciel i konspirator Józef Dambek takie przesłanie nam niosą. Nie dajmy się omamić pięknoduchom albo złym duchom, którzy mówią, wojny już nie będzie, zagrożenia już nie będzie. Ono będzie. Było od kiedy ludzkość powstała. Od kiedy my, historycy, znamy nasze dzieje, zawsze były wojny. I one będą. Ale jak chcemy ich uniknąć, to się zbrójmy. To nie likwidujmy służby wojskowej, przeszkolenia wojskowego, nie rozbrajajmy się. Przez pamięć tych, którzy za ojczyznę życie oddali. Nie rozbrajajmy się. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za bardzo wzruszające tutaj do nas słowa. I teraz w imieniu pani poseł Doroty Arciszewskiej-Mielewczyk miał zabrać głos Benedykt Wietrzykowski. Proszę bardzo. Proszę, prezes Sybiraków. Gdynian wysiedlonych, przepraszam.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu nieobecnej dzisiaj pani Doroty Arciszewskiej-Mielewczyk, posła na Sejm Rzeczypospolitej, w pierwszych słowach pragnę zauważyć, że jej tu zabrakło wśród nas, posłanki ziemi pomorskiej. Niemniej jednak prosiła, abym się w imieniu jej głęboko skłonił Państwu nisko i przeprosił za jej nieobecność, lecz sprawy natury państwowej związane z obronnością naszego kraju, o której tu mówimy, w sposób wyjątkowo nieszczęśliwy pokryły się z terminem dzisiejszej uroczystości. Chwalebna uroczystość nie pozwoliła jej tutaj uczestniczyć. Spotykając się w tym symbolicznym miejscu po siedemdziesięciu latach od tragicznej śmierci porucznika Józefa Dambka, który zginął od kuli posłanej z rąk polskiego zbrodniarza, wysługującego się niemieckiemu gestapo, jak i sowieckiemu N K W D. Pamiętać musimy, że hołd, który dziś składamy, nie jest hołdem dla jednego człowieka, lecz oddaniem czci wszystkim tym, którzy niezależnie od historycznych zawirowań Swoją postawą, czynem i słowem udowadniali, że synowie Kaszub to ludzie ze stali, a ich macierzą jest Polska. Występując w imieniu wspomnianej już poseł Doroty Arciszewskiej-Mielewczyk, Mielewczyk, tak jak i w imieniu wszystkich członków Stowarzyszenia Gdynian Wysiedlonych, którym mam przyjemność być prezesem, chciałbym z tego miejsca złożyć wyrazy ogromnego szacunku i współczucia obecnej tu rodzinie twórcy Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski, a wszystkim tu zebranym życzyć, by w przyszłości nigdy więcej nie wymagano od nas krwawej ofiary składanej prawdzi- przez prawdziwych patriotów, lecz by ich zapał i oddanie wykorzystane było dla budowy ukochanej naszej ojczyzny Polski. Dziękuję Państwu za uwagę.
Teraz jeszcze skierowała do nas słowa pani poseł Anna Fotyga, która też wyjechała do Waszyngtonu w związku z sytuacją. Od wczesnego dzieciństwa jestem mieszkanką Gdańska, dlatego działalność porucznika Józefa Dambka jest mi bliska. Jego heroiczna decyzja o założeniu Gryfa Pomorskiego, polskiej wojskowo-cywilnej organizacji konspiracyjnej o charakterze katolickim, wpisała się w losy tysięcy Polaków na Pomorzu, którzy podjęli opór pod okupacją niemiecką. Kiedy Józef Dambek postanowił podporządkować się polskiemu rządowi na uchodźstwie i prowadzić walkę partyzancką na terenie Pomorza aż do zwycięstwa, dał wyraz silnej woli istnienia Polski jako bytu niepodległościowego. Zginął tragicznie, ale zostawił nam jako testament system wartości, na którym również dzisiaj należy budować państwo polskie. Pamiętam o swojej historii, o tradycji. Myślę, że to umiejętne połączenie myślenia w tych dwóch perspektywach to wielka szansa budowania wspólnoty w naszym państwie. Dnia czwartego marca będę w Gołubiu uczestniczyć w mszy świętej i złożę kwiaty w miejscu upamiętnienia porucznika Józefa Dambka. Traktuję to jako obowiązek patriotyczny. Niestety będę nieobecna na uroczystości dziewiątego marca, ponieważ w tym czasie wezmę udział w konferencji w Stanach Zjednoczonych. Załączam serdeczne pozdrowienia i wyrazy szacunku. Pani poseł Anna Fotyga.
Teraz przejdziemy już do następnej części uroczystości. Poproszę przed apelem poległych księdza infołata o modlitwę za porucznika Dambka i za tych, którzy zginęli za ojczyznę z Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski.
Najpiękniejszą pamięcią za zmarłych jest msza święta, w której braliśmy udział. Połączmy nasze modlitwy, które codziennie odmawiamy. Dzisiaj, w tej chwili, w intencji pomordowanych, poległych żołnierzy niezłomnych, wyklętych A K Gryfa Pomorskiego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za pomordowanych i poległych, jak tu dzisiaj wspomniano, bez grobu, pochowanych po zbójecku, bez rodziny, bez świadków, bez nazwiska, ale każda zbrodnia trwa do czasu. Prawda w końcu zwycięża. W ich intencji. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech przez Boże miłosierdzie spoczywają w pokoju wiecznym.
Do apelu.
Żołnierze Gryfa Pomorskiego, w tym działacze Stronnictwa Narodowego i Polskiego Związku Zachodniego, którzy od pierwszych dni września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stanęliście w obronie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej i Kościoła katolickiego, którzy oddaliście życie w lasach piaśnickich, w lasach szpęgawskich, w lasach mirachowskich, w borach tucholskich, w obozie zagłady Stutthof, którzy zginęliście z rąk oprawców z Gestapo, N K W D i U B, wzywamy was do apelu. Poruczniku Józefie, twórco i dowódco Gryfa Kaszubskiego i Gryfa Pomorskiego, który ściśle współpracując z księdzem pułkownikiem Józefem Wryczą, dowodziłeś bohaterską walką o wyzwolenie Polski na całym Pomorzu. Zginąłeś czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Stań do apelu. Poruczniku Augustynie Westfalu, synu ziemi wejherowskiej, dowódco Gryfa Pomorskiego, który kierowałeś Gryfem do końca swojego życia, podstępnie zamordowany przez wejherowskie U B we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Stań do apelu. Poruczniku inżynierze Grzegorzu Wojewski, komendancie naczelny pionu wojskowego Gryfa Pomorskiego, założycielu organizacji Polska Żyje w Wejherowie, który zostałeś skrytobójczo